Dzień dobry. No to pogoda zrobiła nam niezły prima aprilis, co? <laughs> Nie wierzę. A już było tak pięknie. Kurczę. Kto to taki słodki? Kto to taki słodki? No kto? <laughs> Kto tu mi przeszkadza w nagrywaniu? Kto tu mi przeszkadza? Aj, aj. Chyba nie zacznę nagrywać przez ciebie, co? Może teraz się uda coś nagrać, bo tutaj mi moja Jessunka przeszkadza trochę. Nie wiem się chyba za bardzo co się dzieje, bo w innym miejscu nagrywam i chyba jest nieprzyzwyczajona. Tylko jej uszy widać. <laughs> Pomyślałam, że dzisiaj mogę Wam opowiedzieć historię z podróży i chciałabym zrobić z tego serię taką, dlatego że dużo, dużo rzeczy mi się podczas różnych podróży przytrafiało. I zabawnych, i mniej zabawnych, i takich, które wspominam dobrze, ale też takich, o których chciałabym zapomnieć. No i pomyślałam, że zaczniemy od takiego mojego pierwszego, pierwszego wyjazdu zorganizowanego przeze mnie i to na terenie jeszcze Polski, jeszcze jak nie skończyłam 18 lat, dlatego że wiadomo, no, żeby móc wynająć jakieś tam mieszkanie czy samochód za granicą, czy pokój nawet, trzeba mieć skończone 18 lat. No a ja w Polsce pierwszy swój taki wyjazd nad morze zorganizowałam, jak miałam lat 16. Bardzo marzyłam, żeby pojechać w ogóle sama. Tylko że był po raz kolejny problem z tym, żeby wynająć coś osobie niepełnoletniej. No i poprosiłam dlatego moją kuzynkę, pozdrawiam, czy by nie zechciała ze mną pojechać nad morze. No i ona się zgodziła. I tak, i razem pojechałyśmy sobie, pamiętam, to było w Kątach Rybackich. I to dlatego, że w Kątach Rybackich wcześniej byłam, w ogóle pierwszy raz w życiu widziałam morze, jak miałam 13 lat. I właśnie to było w Kątach Rybackich i strasznie zapragnęłam tam wrócić, więc stąd mój wybór. Podobało mi się to, że tam nie ma zbyt wielu ludzi, że to nie jest taka miejscowość turystyczna, chociaż kolonie tam bywają. No i dlatego stąd padło na Kąty Rybackie.
No i padło na miejsce najtańsze, no wiadomo, najtańsze, no tam pamiętam chyba 30 to było 5 zł. I tak w górach można znaleźć za tą cenę spoko warunki, nawet w tym momencie. A kilka lat temu, ile to już było, 16, no już 6 lat temu to było, nad morzem to i tak była dobra cena za pokój. Pamiętam na PKS-ie tam w Gdańsku to po prostu tam nic nie było oznaczone i też trzeba było szukać z tymi wielkimi walizkami, ciężkimi walizkami. Jeszcze jedno kółko było popsute i w ogóle ja już mi się tam płakać chciało. Musiałyśmy znaleźć autobus, który jedzie do Kąt Rybackich. Chwila przerwy była, bo pamięć mi się w aparacie skończyła, musiałam pousuwać kilka rzeczy, bo zapomniałam tego zrobić. A skończyłam na szukaniu autobusu na PKS-ie w Gdańsku. Nie wiem, jak teraz wygląda PKS tam, ten główny, ale wtedy no to nie był w najlepszym stanie i też te oznaczenia, opisy były koszmarne. Ja jeszcze nie przywykłam do, jakby nie znałam, jak można sobie poradzić w takiej sytuacji. No to wiadomo, koniec języka za przewodnika. Popytałam ludzi i w końcu się znalazło odpowiednie stanowisko. No już byliśmy zmęczone, wiadomo, bo to jednak długa droga. Plus jeszcze dwie tam godziny prawie, czy tam półtorej do Kąt Rybackich nam to zajęło, żeby tam w ogóle dojechać. No i dojechałyśmy na miejsce. Dojechałyśmy do tej kamienicy, to chyba, no można tak powiedzieć, to była taka kamienica i weszłyśmy tam, w ogóle tej pani nie było i nie wiedziałyśmy za bardzo, jak się zachować. Okazało się, że ona była gdzieś za domem, przyszła do nas, była pod wpływem alkoholu i była taka, no widać, mocno nieogarnięta, no ale zaprowadziła nas do naszego pokoju, za który przecież zapłaciłyśmy w części, bo miałyśmy tam chyba 1/3 zapłacić z Magdą za ten pobyt, czy coś takiego. No i weszliśmy do pokoju i pokój w ogóle nie był przygotowany, był brudny, leżały jakieś na podłodze robaki, na parapecie tak samo, w oknie były pająki.
I był po prostu syf. No, ja pamiętam, że się tak przeraziłam, że w ogóle nie chciałam tam spać, bo było tak brudno. Ale no wiadomo, 16 lat i no się zapłaciło już w pewnej części, jakoś brakowało tej odwagi <laughs> jeszcze wtedy. Teraz nie miałabym problemu z tym, żeby wiadomo co zrobić, no po prostu powiedzieć, że rezygnuję, że warunki mi nie odpowiadają i tak dalej. Wtedy jeszcze nie byłam tego nauczona, w sensie nie nauczyłam się tego i ciężko mi było w ogóle wyrazić swoje niezadowolenie. No i pamiętam, że <laughs> same zaczęłyśmy ten pokój z Magdą sprzątać, odkurzać, wydzierać kurze. Nawlekłyśmy sobie pościel. W ogóle dostałyśmy tą pościel po kilku godzinach od przyjazdu. No i jako tako ten pokój sobie wysprzątałyśmy, ale zrobiłyśmy to same. A to wiadomo <laughs> powinno być zrobione już wcześniej. No i widać było, że tak, że pani ma problem po prostu ze sobą i myślę, że do tej pory już ta jej działalność nie prosperuje, bo jestem pewna, że jak nie my, to ktoś inny na pewno to zgłosił gdzieś. Warunki nie nadawały się do działalności turystycznej, to na pewno. I mimo, że my nic się nie odezwałyśmy, to miałyśmy z Magdą swój plan. Miałyśmy taki plan, żeby po prostu zostać tyle nocy, ile zapłaciłyśmy za to miejsce, a później znaleźć sobie coś innego. No to co ja zrobiłam? Wtedy jakoś, nie wiem, czy nie było w internecie tak możliwości znalezienia noclegów, czy ja po prostu na to nie wpadłam. Na pewno nie korzystałam tak teraz z tych wszystkich stron w internecie jak teraz, bo teraz tylko w ten sposób, wiadomo, sobie rezerwuję noclegi. Ale co ja robiłam? Tam, gdzie pisały karteczki na drzwiach czy przed domem, że pokoje do wynajęcia, wolne pokoje i tak dalej, no to ja chodziłam, pukałam do drzwi <laughs> i pytałam o cenę i czy jest możliwość od tego i tego dnia. No i tak się przydarzyło, że się udało u starszej takiej kobieciuni, takiej naprawdę miłej pani, wynająć pokój. I po tych, tam chyba to było 3 dniach w tym okropnym miejscu i po tych 3 dniach przeniosłyśmy się z Magdą do tego innego mieszkania. No i tam już było czysto. Wiecie, warunki, no u starszej, to było u starszej pani w domu po prostu, więc warunki były ok, stare meble, taki totalnie taki wiejski, staropolski styl, ale ja to w ogóle mi to nie przeszkadzało. Atmosfera była bardzo miła i ta pani również. I później po roku przed swoją osiemnastką już sama pojechałam znowu i tym razem właśnie do tej pani, w to samo miejsce. No i tak nasza się przygoda skończyła, jeżeli chodzi o ten przeklęty dom. Później na nasze nieszczęście spotkałyśmy tą panią w sklepie spożywczym, która zaraz tam zaczęła coś tam do nas mówić, że tak się nie robi, wiadomo, no nie robi się, powinnyśmy uprzedzić panią, że rezygnujemy, nasza wina, okej, ja też małolaty, zestresowane, no powinnyśmy, wiadomo, powinnyśmy ją uprzedzić, ale nie myślałyśmy też racjonalnie i też byłyśmy zmęczone tymi warunkami w ogóle z kuchni brzydziłyśmy się korzystać, no bo sobie możecie wyobrazić, jak to wyglądało. Wszystko tłuste i jeszcze raz szorowałyśmy, zanim w ogóle zjadłyśmy coś z talerzy i użyłyśmy sztućców. No i później spotkaliśmy tą samą panią w sklepie spożywczym, no ale ona kupowała alkohol, więc myślę, że nikt tak nie zwrócił uwagi na tą panią za bardzo, bo okazało się, że lokalnie jest to kobieta znana, ale ma nie najlepszą <laughs> reputację. No a później to była lekcja dla mnie, żeby sprawdzać podwójnie, zanim coś się zarezerwuje. A koniec końców wyjazd się udał. Piękna pogoda, pamiętam, była przez wszystkie dni, co się rzadko zdarza nad polskim morzem. I też mieliśmy później spokój i czysto, także taka to historia. Jeżeli podobają Wam się takie historie z podróży, to dajcie znać, to będzie ich więcej, bo jest co opowiadać. Trzymajcie się ciepło, pa pa!